Dom na Florydzie wita wszystkich. Cieszymy się, że podobały Wam się nasza kuchnia i nasze zdjęcia. Wczoraj mieliśmy wejść na zdjęcia ponad 3000. Dziękujemy za wszystkie komentarze i lajki. A dzisiaj chciałem Wam pokazać resztę domu i łazienkę, bo już też jest skończona. Tu jest living room i Bożenka. Tam jeszcze lusterko stoi, niezamontowane. Sypialnia. Sypialnia już też jest gotowa. I idziemy do łazienki. Łazieneczka. Też już skończona. Wszystko gotowe. Tu jest deszczownia. Zobaczymy, jak działa. O, tam się światełeczka, woda się nagrzeje się i zmieni kolor. No i już. Czerwone. Znaczy, że woda ciepła leci. Tu jeszcze jest shower taki ręczny. To się znaczy prysznic ręczny. O. Już podświetlany. Żeby było widać, co się myje. Okej. No i tak to wygląda. A to jest pełne oświetlenie. A to jest oświetlenie nocne.
Ściana dookoła jest nieduża, tylko 4 bryty tapety. To naprawdę niewiele. Ale zanim panowie przystąpicie do tapetowania, chciałbym, żebyście się
Okej. Na razka. Bye bye.